Została przewidziana jeszcze jedna nagroda. Jest to nagroda prezesa Krajowego Związku Spółdzielni Mleczarskich, przyznana za wieloletnią pracę na rzecz spółdzielczego sektora mleczarskiego. Nagrodę otrzymują pan Marek Sawicki, minister rolnictwa i rozwoju wsi. O wręczenie pucharu poproszę pana Waldemara Brosia, prezesa Krajowego Związku.
To nie jest puchar, pani Kaju. Maselnica, masło, takie najnowsze badania mówią, że to był rok nowożytny, gdzieś tysiąc dwieście, kiedy Tatarzy wozili mleko w swoich gdzieś tam woreczkach, ale inne badania mówią, że już przed naszą erą było produkowane masło. Według nas, panie ministrze i wszystkich, których wyróżniliśmy, w tym roku postanowiliśmy, że to będzie minister, będą ludzie, którzy ciągle nam pomagają, czyli szefowie agencji. W roku przyszłym będziemy nagradzać media. Ci, którzy ciągle piszą o mleczarstwie i piszą dobrze. To jest symbol polskiego mleczarstwa. Jak Państwo widzicie, piękna, oryginalna maślnica. To nie tylko jest to, że można postawić, ale panie ministrze, jeśli się naleje tu dwa litry śmietany czterdziestoprocentowej, podgrzeje do temperatury gdzieś dwadzieścia dziewięć stopni Celsjusza i jak będzie nudny mecz w piłkę kopano, to można sobie w międzyczasie zrobić doskonałe masło i do tego wyjdzie jeszcze oryginalna maślanka. Gratuluję Państwu wszystkim jeszcze raz serdecznie.
Prawdziwe, tradycyjne masło wychodzi.
Czekola czekoladowe.
No,
Jak z Głuchowa.
Pan Andrzej Gross, prezes Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
tradycyjne.
Ale masła się coraz więcej jadno. Ja widzę u siebie w domu, wiesz? U mnie kostka, to znam, mam dwóch synów, mamę, tatę, ja i żona, to na dwa dni jest kostka.
To jest
Pan Radosław Szatkowski, prezes Agencji Rynku Rolnego.
Mało? Mało, rodzice już nie To dużo właśnie nie jest.
Prezesie Ja oczywiście mówiąc o paniach dyrektorkach z agencji, nie dopowiedziałem, że z Agencji Rynku Rolnego, ale to mi się wydawało oczywiste, bo to są panie odpowiedzialne i pracują na wysokich stanowiskach. Panie prezesie, nie muszę panu tłumaczyć, o jaką agencję mi chodziło. Tak jest. Wszystkiego dobrego.
Pan Marian Zalewski, członek zarządu Telewizji Polskiej.
To media są.
Pan Wojciech Nalazek, kierownik redakcji audycji rolnych Telewizji Polskiej. Pan Maciej Stępień, prezes Związku Pracodawców, Eksporterów i Importerów Produktów Mleczarskich. Pan Mieczysław Twaróg, prezes Zarządu Stowarzyszenia Eksporterów Polskich. Nagroda zostanie odebrana później.
Drodzy Państwo, kontynuujemy. Panie ministrze, zanim przetniemy wstęgę, widzę pana ministra.